Miałem dziadka. Mówię o tym nie dlatego, że chcę ci opowiadać o swojej rodzinie, ale to była niesamowita historia. Mówię miałem, bo już nie mam, bo on nie żyje. Zmarł. W Las Vegas. W czasie gry, bo był graczem. Niestety. Grał w pokera. No niesamowita historia. Poker, jak wiesz, to gra, w której dostaje się ostatecznie w dłoń do ręki 5 kart. Może takie dostał mój dziadek, nie wiem. Przyjrzyj się tym kartom. Wybierz jedną z nich. Mhm. Dziesiątka kier. Czy czułaś coś? Jakiś impuls, wybierając tę kartę?
Tak.
Tak? A potrafiłabyś to zdefiniować? Co to jest?
No, trudno jest to zdefiniować, ale może to intuicja?
Coś było.
Mhm.
Niematerialnego, dlatego trudno to określić. Być może duch mojego dziadka, teraz kiedy opowiadam tę historię, krąży gdzieś tutaj w tym pomieszczeniu i być może on cię natchnął tym, żebyś wybrała tę kartę. Mam jeszcze coś po moim dziadku w tym etui. To jest, wyobraź sobie, szkiełko z jego okularów. Nie celebrujemy tego w rodzinie, bo wiesz, dziadek umarł jednak przy pokerze, prawda? Ale jeżeli jego duch krąży tutaj w trakcie mojej opowieści o nim, to być może chciałby coś nam powiedzieć. Pozwól swoją dłoń, położę ci, wyprostuj ją, położę ci na dłoni to szkiełko i czy ja dobrze czytam, czy pojawia się tam jakiś napis?
Tak.
Tak. Pojawił się napis. Kamera to też chyba dobrze widzi. Red, czyli czerwony. To z Las Vegas idzie. Czerwony. Wiesz dlaczego? Bo wybrałaś czerwoną kartę. Ale ona jest nie tylko czerwona z tej strony, ona jest również czerwona z drugiej strony. Ale co ciekawe, to jest jedyna czerwona karta spośród tych kart. Bo ta jest czarna, Ta jest niebieska, a ta zielona, a ta? Pomarańczowa. Jedyna czerwona karta. Ale historia. To jest karta, którą zostawił sobie na ręku mój dziadek i dobierał karty do gry. Gracz w pokera dostaje 5 kart ostatecznie. Dziadek zostawił jedną i ciągnął 4. Patrz, wszystkie czerwone. Kiedy odwracał karty, przyglądał im się, adrenalina rosła. Tu już było wielkie napięcie, ale prawdopodobieństwo następnej karty bywa bardzo małe. Kiedy dziadek jednak odkrył następną kartę, to serce nie wytrzymało. Umarł w trakcie gry.